Jeżeli korzystasz z Gmaila, no to ten odcinek jest dla Ciebie, bo dziś stworzymy automatyzację na platformie Make, która pozwoli nam automatycznie generować odpowiedzi na nasze maile z użyciem sztucznej inteligencji w Gmailu właśnie. Ja nazywam się Kuba, to jest kanał PiwoMind i nie marnując więcej czasu, przejdźmy do części merytorycznej tego odcinka. Znajdujemy się właśnie w panelu Make. Mamy tutaj takie trzy bąbelki, każdy z nich to moduł, który jest odpowiedzialny za kolejne odpowiednie zadania, które mają nas przenieść z punktu A do B. Pierwszy nasz trigger tutaj, rozpoczynający całą automatyzację, to sprawdzenie maili, maili na Gmailu. Oczywiście tutaj musimy połączyć nasze konto. Jeśli korzystacie z płatnej subskrypcji Google Workspace czy też Google Suite, no to tutaj nie będzie żadnych problemów, ale jeśli wyznajecie zasadę, że za darmo to uczciwa cena i korzystacie z konta prywatnego, będzie konieczny tutaj dodatkowy krok, który zaraz Wam przedstawię. Musimy wejść sobie tutaj na platformę, taki tutaj link do góry console kropka cloud kropka google kropka com i przywita Was właśnie taki panel. W tym panelu będziemy musieli sobie stworzyć nowy projekt potrzebny pod naszą automatyzację. Tutaj ustawiamy sobie nazwę i klikamy utwórz. W momencie, gdy utworzymy naszą automatyzację, ja nazwałem ją automatyzacja Gmail, wchodzimy sobie w tą automatyzację i będziemy musieli tutaj aktywować odpowiednie A P I. W tym wypadku będzie to Gmail, dlatego szukamy w wyszukiwarce Gmail. Tutaj wyskoczyło nam Gmail A P I i mamy tutaj właśnie Gmail A P I. Tutaj ja już mam to A P I aktywowane. Wszyscy ci, którzy pierwszy raz to konfigurują, będą musieli tutaj kliknąć aktywuj to A P I i w następnym kroku przejdziemy sobie do tego, w jaki sposób skonfigurować tutaj to A P I. Wchodzimy sobie w zarządzaj i jesteśmy tutaj w panelu A P I. Musimy tutaj skonfigurować ekran zgody OAuth. Dużo informatycznego mambo jumbo, ale jest to tylko skomplikowane nazewnictwo, sam proces jest banalnie prosty. Ja tutaj oczywiście wcześniej to skonfigurowałem, aczkolwiek tutaj przeprowadzę Was przez ten proces od początku. Stworzymy sobie nazwę aplikacji, dodajemy z naszego maila. Pamiętajmy, że istotne jest to, żeby konto Gmail było tym samym kontem, na którym jest nasz mail, tak? Czyli to konto googlowskie tutaj połączone. Tutaj, jeśli chodzi o autoryzowane domeny, musimy dodać dwie domeny. Integromat kropka com oraz make kropka com. Integromat kropka com to dawna nazwa Make'a, stąd tutaj musi być to dodane, bo niektóre po prostu linki jeszcze nie zostały przekierowane. No i tutaj oczywiście dodajemy nasz e-mail. No i tutaj zakresy. Dodaj lub usuń zakresy, wchodzimy. Ja oczywiście tutaj mam wszystko skonfigurowane.
I tutaj właśnie mam zaznaczone, widzicie wszystkie te zakresy związane z, z A P I Gmaila. Wszystkie tutaj zostały dodane. Aktualizujemy i to mamy dodane. Przechodzimy do kolejnego kroku. Tutaj musimy dodać na użytkownika i koniecznym będzie tutaj dodanie dokładnie tego adresu, y, Gmaila, na którym chcemy mieć generowane te automatyczne odpowiedzi. Klikamy zapisz, no i mamy podsumowanie. No i robimy powrót do panelu. W kolejnym kroku będziemy musieli stworzyć dane do logowania. Ja tutaj oczywiście sobie wcześniej je stworzyłem. Dla waszej tutaj wygody jeszcze przejdziemy przez ten proces ponownie. Klikamy identyfikator klienta OAuth. Wybieramy typ aplikacji, aplikacja internetowa. Tu sobie dajemy dowolną nazwę. No i tutaj będziemy musieli dodać kilka linków U R I, które są dostępne właśnie tutaj. Jak sobie wejdziemy, tutaj są właśnie te wszystkie linki U R I, które są potrzebne. W tym wypadku nas interesuje Gmail, więc wklejamy tego linka U R I, identyfikator U R I. Następnie klikamy utwórz. No i został utworzony nasz klient. Tutaj są oczywiście nasz indywidualny identyfikator klienta oraz tajny klucz. Więc wracamy do naszego panelu i tutaj musimy kliknąć sobie dodaj konto. Możemy sobie je dobrowolnie nazwać. Nazwijmy to Google Pry-, prywatny. No i tutaj musimy kliknąć Advanced Settings i tutaj właśnie wklejamy, wklejamy te dane odpowiednie i klikamy tutaj Sign in with Google. To nas przekierowuje na odpowiednią stronę, gdzie będziemy musieli wybrać naszego Gmaila i zalogować się. Więc mamy skonfigurowane, mamy połączone nasze konto Google'a. No i co tutaj konfigurujemy? Otóż mm, wybieramy sobie folder, z którego ma brać y, wiadomości. No ja tutaj biorę ogólny inbox. Filter można zostawić na simple filter. Jeśli chodzi o criteria, no to tutaj bym sobie wybrał tylko nieprzeczytane maile. Czy w momencie pobrania ma zmienić nam status na przeczytane? Ja tutaj nie chcę tego. No i maksymalna ilość e, rezultatów, no to jeden, żeby brało po prostu pojedynczą wiadomość. Dobrze, tutaj teraz wybieramy, od kiedy ma zacząć działać ta automatyzacja. Ja wybieram from now on, czyli po prostu od teraz. Wszystkie maile, które będą wpadać, będą po prostu przetwarzane przez tę automatyzację. No i kolejny moduł to moduł OpenAI. <clears throat> Tutaj musimy ponownie też, podobnie jak w przypadku Gmaila, połączyć nasze konto OpenAI. Ja tutaj już mam swoje połączone. E, Żeby to zrobić, to musicie pozyskać swój klucz A P I. Żeby to pozyskać, to wchodzicie na open A I kropka com.
Wybieracie tutaj produkty, A P I login. Jak się przejdziecie przez logowanie, wybieracie tutaj A P I, Hops. Tutaj mamy A P I keys i tutaj są nasze klucze A P I, które będą nam potrzebne. Wy możecie sobie stworzyć swój nowy klucz, który potem należy skopiować, no i wkleić. Dobrze, jak już mamy połączone to konto, no to teraz możemy sobie po prostu skonfigurować ten moduł. Dobrze, tutaj mamy Create a Chat Completion, oczywiście to zostawiamy. I tutaj możemy sobie wybrać model, z którym będziemy pracować. Ja wybieram ten cztery O. Model cztery O jest tańszym modelem od modelu cztery, ale droższym od modelu trzy i pół. No tutaj musicie już indywidualnie wybrać. Ja bardzo lubię model cztery O, wybieram jego. Dobrze, i wiadomość. W interakcję wchodzimy jako użytkownik, więc wybieramy tutaj opcję użytkownik. No i właśnie tutaj najważniejsza część, czyli tak naprawdę zbriefowanie naszego modelu sztucznej inteligencji do tego, jakiej odpowiedzi ma udzielać. W moim wypadku będzie to udzielanie odpowiedzi na zapytania klientów w sklepie internetowym Małe Betlejem, który ma w swojej ofercie drewno, artykuły z drewna oliwnego. I tutaj właśnie odpowiednio wszystko to opisałem. Tutaj zawarliśmy właśnie kontekst tego, jaki ma być to rodzaj odpowiedzi, co ma się tutaj dziać, w jaki sposób ma odpowiadać. Ja bardzo lubię w tych promptach również zawrzeć przykładowy, przykładową odpowiedź do klienta. Tak? Tutaj mamy przykładową odpowiedź do klienta i odpowiedź na poniższą wiadomość, tak? I tutaj właśnie z tych wszystkich zmiennych możemy sobie wybrać, właśnie tutaj jest text content, który jest, o tutaj text content, czyli po prostu treść wiadomości mailowej. I ma o, nasz model wygenerować odpowiedź na to zapytanie. I tutaj mamy jeszcze taki jeden numer, jeden, jeden parametr max tokens, czyli takie ograniczenie, które sprawia, że nasze, żeby nasze A P I tutaj nie spalało za dużo, ale też daje to tutaj informację, jak długa ma być odpowiedź dla naszego modelu. Tutaj klikamy OK, mamy to skonfigurowane i w ostatnim kroku nasz Gmail będzie musiał przygotować drafta. Tak, czyli ta wygenerowana odpowiedź musi trafić tutaj do Gmaila z powrotem. I tutaj musimy wybrać odpowiedni folder. Mm, oczywiście będzie wersja robocza. Tak. Tutaj mamy, jeśli chodzi o e-mail adres, to mamy tutaj header. Tutaj mamy akurat do kogo, czyli reply to, ale nie zawsze ten parametr będzie dostępny, dlatego też dodatkowo dorzucimy sobie tutaj e-mail adres. Temat to ma być re, czyli taki skrót od odpowiedzi, no i po prostu odpowiedź na ten temat, który użytkownik napisał, no i w odpowiedzi dostaje ten rezultat, jaki wygeneruje nasz moduł czata G P T. Dobrze, zatem nie pozostało nic innego, jak po prostu przetestować naszą automatyzację. Klikamy Run Once, no i sobie teraz leci, sprawdza maila, sprawdziło maila, jest mail. Teraz generuje moduł czata G P T odpowiedź na tego maila. Chwileczkę to zajmuje.
No i następnie tworzy drafta. Ok, a więc przejdźmy, żeby zobaczyć tu, jak wygląda to, ta odpowiedź i proszę bardzo, tutaj mamy treść tej wiadomości, tutaj jest zapytanie, tutaj jest odpowiedź. Możemy ją teraz zmodyfikować odpowiednio do naszych potrzeb i wysłać. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo za, za poświęcony czas. Ta prosta automatyzacja zapewne przyda się wielu z Was, którzy na co dzień odpowiadają i korzystają z Gmaila. Jeśli uważasz ten filmik za użyteczny, no to daj łapkę w górę, daj lajka, zasubskrybuj kanał. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymaj się serdecznie, cześć.